I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Dzieńdoberek moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Dziś mamy 6 stycznia, czyli równo praktycznie tydzień po Sylwestrze. Dzień wolny, a więc jak widzicie umyłam sobie porządnie twarz, nałożyłam sobie maseczkę, bo w tygodniu człowiek nie ma tak na to czasu, a więc się tak z lekka ogarnęłam, rozczesałam sobie włosy i związałam w kucyk. No i co? No i święta, święta i po świętach trzeba już ogarniać dom trochę z tych świątecznych ozdób. Z tego co pamiętam, to w zeszłym roku chyba nasze ozdoby świąteczne były z nami do końca lutego, ale w tym roku tak myślę, że powoli będę sobie te różne rzeczy sprzątać. Najpierw sprzątnę sobie te takie pojedyncze elementy typu girlanda z kominka, te różne reniferki i takie tam. Jak to sobie poogarniam, to dopiero weźmiemy się za choineczkę, bo na choinkę no to jest potrzebna taka wolna sobota, a więc pewnie zrobimy to wtedy. Jakoś mi się w ten weekend nie za bardzo chce. A więc ogarnęłam się i co będę dzisiaj robiła? Dziś na pewno będę robiła ciasto. Ciasto 3 bit. Kto oglądał mój sylwestrowy odcinek, widział, że robiłam takie ciasto już, ale nie do końca mi ono wyszło. Było przepyszne, po prostu jest przepyszne i mega polecam. Ja mam przepis z Instagrama, ale dziewczyna, która go podała na Instagramie, nie do końca przemyślała sprawę, ponieważ ta pierwsza warstwa herbatników pod tą masą krówkową niestety jest twarda, a więc to był nieprzemyślany przepis, ale ta masa krówkowa musi być gdzieś wyżej, czyli nie może być na dnie i musi być herbatnik między masą a czymś takim, co nawilży te herbatniki, czyli albo bitą śmietaną, albo tym kremem budyniowym. Na samym dnie to się nie sprawdza, wszystkie herbatniki są fajnie przesiąknięte tymi kremami, a niestety masa ta krówkowa nie nawilży nam herbatników i są twarde. Budyń do ciasta już mam ugotowany, teraz musi mi wystygnąć. Tak jak mówiłam, waniliowy. Tu już mam przygotowane masło, które musi mieć temperaturę taką pokojową, a więc sobie stoi. Tu mam zblendowane pomidory, bo robię właśnie gołąbki bez zabijania. A tu na tych dwóch patelniach mamy Pulpeciki, co zawierają? Mięso mielone, przesmażona cebula z czosnkiem, papryka słodka, sól, pieprz, 2 jajka, bułka tarta i ugotowany ryż. W jakich proporcjach to już mówiłam kiedyś na innym filmiku. To mi się musi obsmażyć. Jak się już ładnie obsmaży z każdej strony ten pulpecik, to gnieciemy tu albo ścieramy po 2 ząbki czosnku, tu 2 i tu 2. Znowu nam ten czosnek musi się podsmażyć. Potem dodajemy do każdej patelni po kubku bulionu. Ja później jeszcze sobie siekam tutaj kapustę pekińską do tego bulionu. To nam się gotuje jakieś 10 minut pod przykryciem. I na koniec dodaję właśnie te starte pomidory. Doprawiam do smaku, dużo kopru i pyszne danie. Voila, moi drodzy, jak widzicie, już mam danie gotowe. Ja sobie zawsze robię 2 rondelki, bo u nas to po prostu schodzi i mamy wtedy na 2 dni, a że dzisiaj jest 6, czyli dzień wolny, to mamy i na sobotę. Dopiero w niedzielę będę gotowała obiadek. I biorę się za ciasto, już mam wyłożone herbatnikami spód, jednak robię z herbatników, bo doszłam do wniosku, że to jest 3 bit, no i ten herbatnik musi być wszędzie, a więc spód z herbatników, tylko zamienię kolejność kremów, czyli w poprzedniej wersji był herbatnik, potem masa kruszkowa, a ja tym razem zrobię herbatnik i masa budyniowa. Teraz wyjęłam z lodówki ciasto, stało w lodówce może z 4-5 godzin, ale oczywiście przecież Nikola nie wytrzymuje. Już chce ciasto. Najlepiej to jakby sobie postało w tej lodówce całą noc. No ale oczywiście, no jak to dziecko nie wytrzymało, będę właśnie kroić, a więc zaraz Wam pokażę, jak wygląda po zdjęciu tej górnej blaszki. Voila, i tak się prezentuje. Bardzo jestem ciekawa, czy te herbatniki już przesiąkły tymi masami. No ale widzicie, dziecko to dziecko. Chyba tak. Wyglądają na mięciutkie. No i dopiero żeśmy ubierali dom i były pełne pojemniki. Teraz zniosłam sobie już puste i będziemy ozdoby już powoli sprzątać. Zmęczyłam się wchodząc i schodząc na tą górę.
No i z tej strony już ogarnięte, została mi tylko girlanda i tu choinka, ale to nie dziś. Teraz chowamy z tej, czyli dziadka, gałązki, szyszki i kule. Reszta zostaje. Zdziałam powolutku, powolutku i to posprzątamy. No i zobaczcie, pokażę Wam, jak już ogarnięte. Tu już na komodzie tylko świece, kwiatek i rameczki. Lucy, uspokój się. Tu została tylko choinka i lampy. Jeszcze mam powłoczki na jaśkach. Na stoliku już też brak świąt. No i cała meblościanka już też bez oznak świątecznych. Jeszcze muszę do tego zielonego słoika znaleźć puszki. No tak je dobrze schowałam te moje puszki, że nie mam zielonego pojęcia, gdzie są. No i jeszcze została girlanda. I wsio.
Lucy tu się dobija, chce chyba na dwór, tak? Na dwór chcesz? To leć. O, Nikolka idzie. <laughs> Chodź. Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jest ciemna noc, a ja stoję właśnie pod przychodnią. Przyjechałam na kolejną skleroterapię. Będę miała dziś wykonywany zabieg, ale nie to chciałam Wam powiedzieć, bo po ostatniej skleroterapii i diagnozie poprzedniego pana doktora poszłam po konsultację do innego pana doktora i wyobraźcie sobie, że pan doktor mi zbadał moje nogi, moje żyły i powiedział, że to jest bzdura, że mam bardzo ładne żyły, że nic mi nie jest i po prostu aż mnie zmroziło, jak poprzedni lekarz chciał mnie naciągnąć na kasę, bo poprzedni pan doktor powiedział, że zabieg tego takiego naprawiania tych żył będzie kosztował 5000 od nogi, a więc na 10 tysięcy chciał mnie zrobić w balona. Wychodzi na to. Drugi pan doktor powiedział, że absolutnie nie. No i dziś właśnie idę do niego na skleroterapię. Mam nadzieję, że uda się już pozamykać wszystkie te naczynka. Trzymajcie mocno kciuki. Nie ukrywam, że się stresuję, bo to jest ostrzykiwanie tych nóg, a więc troszkę się boję, że będzie bolało. No ale cóż, zdecydowałam się, to lecę, więc trzymajcie kciuki. No zobaczcie, jakie cudo mój mąż zrobił, mój garncarz? Jak to powiedzieć? Zapalę światło. No zobaczcie. Z daleka, bo kurz będzie w grzejniku. Nie ma co, bo mi dupę obsmarujecie. No, cudo! <laughs> Mówi, że to mój prezent na następną gwiazdkę. Taki kochaniutki, własnoręczny. Nie wiem, jak to nazwać, co to jest? To nie jest wazon.
Wazonik.
<laughs> Na co? Takie róże będziesz mi kupował? Na kwiaty z pola widzę. A robił to na takim zestawie dla dzieci. Ozdoby już świąteczne zabrane. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty mi się dziś udało kupić. Nie, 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 nie dostałam od męża. Sama sobie kupiłam taki bukiet czerwonych róż.
Przepięknie się prezentują na stole. Oczywiście świąteczna świeczuszka jeszcze została, bo chcę ją wypalić jeszcze w tym roku. Nie będę jej chowała na przyszły rok. No i kochani, wracam do Was w następnym dniu. Oczywiście po wyjściu od lekarza nie nagrałam swojej recenzji, ale też za wcześnie od razu po zabiegu coś mówić. Powiem tak, lekarz po prostu cudowny, zabieg dużo fajniejszy niż ten poprzedni. Naprawdę słuchał, co do niego mówię i naprawdę dużo tych naczynek mi pozamykał. I ja widzę efekty. Naprawdę, jak już te pończochy ściągnęłam, pierwszego wieczoru nie mogłam, bo po zabiegu pierwszą noc się śpi w tych pończochach, a dopiero po kolejnym dniu pończoszki się zdejmuje i można sobie je uprać i tak na spokojnie już odpocząć, wyspać bez tych pończoch, bo jednak one są mocno uciskające. No, a więc powiem Wam, że widzę naprawdę efekty, że tych naczynek jest dużo mniej. Mam nadzieję, że będzie dobrze już po tym zabiegu i na pewno już raczej w tym roku nie będę robiła nic z tymi naczynkami. Jak widzicie, ja mam świeżo zrobione rzęsy. Wczoraj byłam na rzęskach. Siedzę już pod kocykiem. Jestem po prostu padnięta. Powiem Wam, jest piątek wieczór. Sobcio poszedł na górę i ma live'a, a ja sobie tu siedzę pod kocysiem. Pewnie zaraz włączę sobie live'ika, pooglądam. Nikolka już wykąpana w pokoju. Męczący miałam tydzień, męczący miałam tydzień w pracy, męczący ogólnie okres w moim życiu. Ja zmieniłam pracę. Po 18 latach pracy w jednej firmie postanowiłam, że to jest czas na zmiany. Tak jakoś mi wpadło do głowy, że muszę coś zmienić przed 40, bo później będzie ciężej. Dlatego podjęłam decyzję, że teraz jest ten czas. No i odeszłam z poprzedniej firmy sama. Nie była to łatwa decyzja, była cholernie ciężka, ale odeszłam i zmieniłam pracę. Pracuję gdzie indziej.
I co Wam mogę powiedzieć? Ciężko jest tak się przestawić, jak pracujemy w jednych strukturach przez tyle lat i raptem wejść w nową firmę, zanim się pozna ludzi, co i jak. Ale dam radę, jest ciężko, ale kto nie da rady jak ja. A więc wracam do domu padnięta, a w domu kupa pracy, sprzątanie, gotowanie, chociaż Sobcio mi bardzo pomaga i bardzo mnie wspiera tu pod tym kątem. Ale nauka z Nikolą, no Nikolka czeka na mnie, ona nie lubi się z mężem uczyć, lubi się ze mną uczyć, mówi, że ja lepiej wytłumaczę, ja nie warczę, no, a więc woli z mamą, zdecydowanie. Naprawdę, zawsze czeka na mnie. Jak nieraz tu Sobcio chce z nią odrabiać lekcję, to ona do mnie dzwoni i prosi mnie, czy mogę powiedzieć tacie, że ona chce ze mną odrabiać tą lekcję. Więc tak mi jej szkoda i wiem, że woli ze mną, że i tą lekcję odrabiamy razem, to znaczy ona łatwe rzeczy to sobie odrobi, ale te trudniejsze, ale z tymi trudniejszymi czeka na mnie, ale bardzo dużo się uczymy różnych innych rzeczy. To sprawdzian z angielskiego, to sprawdzian z polskiego, to sprawdzian z matematyki, to kartkówka z tego, z tego, z siamtego. To teraz są cały czas paciorki, bo przecież ona jest w trzeciej klasie. A więc wracając do zabiegu, rewelacja tym razem. Jutro się chyba weźmiemy za rozbieranie choinki. Czas już posprzątać w domu te świąteczne rzeczy i zacząć wprowadzać już akcenty wiosenne. Na pewno muszę sobie kupić jakieś powłoczki na jasieczki do salonu, już tak trochę poodświeżać. A więc pa!